Witanko z piwnicy. No na razie nie chcę brać tego kartonu do garażu, bo jeszcze jest jasno, ale no jest to tak potężne, że będę musiał to chyba raczej otworzyć, zobaczyć, co tam jest, no bo no trochę powątpiewam, że to są kolumny, ale przynajmniej karton jest ten, w którym wysłałem Łukaszowi te kolumny. To jest też ten sam karton, w którym wcześniej wysyłałem sprzęty do Kuby do naprawy, czyli tam był jeden Condor Sharp WQ T231 i DT75 za pierwszym razem, kiedy mu wysyłałem wszystkie trzy. Także to jest ten sam karton. Po jakichś 7 miesiącach chyba wrócił do mnie. Tutaj mamy napisane góra kartonu, tutaj otwierać, no jakoś to chyba tutaj sobie rozłożę i zobaczymy, czy to są kolumny. No chciałbym w to wierzyć, bo Łukasz już mi przedstawiał wersję, że ten karton rzekomo był rozpołowiony, że w innej konfiguracji to wysłał na pół kolumna jedna na drugiej, a widzę, że jest inaczej, czyli mnie tutaj troszeczkę Gałgan oszukiwał, ale ważne, że przynajmniej karton wrócił, bo on mi się jeszcze przyda. A czy tam są kolumny? No zobaczmy, czy tam są kolumny. A powiem wam taką ciekawostkę, że jeszcze z ten, już nie pamiętam dokładnie jaki czas temu, ale Łukasz pisał do mnie na maila, że kolumny są naprawione, że mi je wyśle. Ja mu odpisałem w tej samej konwersacji, niczego nie zmieniając adresu, nic takiego. W tej samej konserwacji po prostu dałem odpowiedź. Napisałem mu, że ja już nie liczę, że te kolumny do mnie wrócą, nie liczę na to. A po jakimś czasie w tej samej konserwacji napisał do mnie ktoś inny, niby też Łukasz C. Borodo. <laughs> Śmieję się, bo oglądam tego durnego Kononowicza. No i ten inny Łukasz napisał mi, weź pan tego, już nie pamiętam dokładnie słowo do słowa, ale weź pan się przejedź do tego gałgana, daj mu po łbie czy coś takiego, tego kombinatora, coś tam cwaniaka i powiedz mu przy okazji, żeby mnie nie mieszał w swoje sprawy, że niby to był inny Łukasz i on tam mówił, że do niego jest jakiś taki adres z taką końcówką, do niego jest taki. No nie wiem, jak to się stało, że niby Łukaszów mogłem pomylić w jednej konwersacji, niczego nie zmieniając. No ale i tak mu odpisałem, że to ostatni raz, że Ja już nie będę podejmował żadnych działań co do tych kolumn. No ale może Łukasz się właśnie zreflektował i jednak postanowił sobie odbudować reputację, mam nadzieję. Chociaż widzę tu masę, a są chyba kolumny, czuję, są. I jednak odesłać te kolumny, bo z tego co widzę, to ludzie bardziej po nim jechali niż myślałem. Są kolumny. Oddał kolumny, no popatrzcie, święto. Także tutaj się już Łukaszowi pochwała należy, że jednak po tak długim czasie, ale oddał te kolumny. Oj, ręką zasłoniłem. Zobaczmy, tylko zdejmę jedną maskownicę, jak wyglądają. No, zawieszenia są nowe, ale jakieś piankowe, to są nie gumowe. Tutaj tak samo. Jakieś takie sztywne te zawieszenia są. No ale są kolumny i są zrobione. Także jak je wieczorem później w nocy być może powynoszę do garażu, to będziemy przynajmniej próbować je testować, bo jeszcze się tą wieżą tak za bardzo nie bawiłem. Dla mnie to jest trochę czarna magia, ale zobaczymy, może jakoś sobie poradzę. Także na razie to na tyle. Jakoś to pudło tutaj muszę zagarnąć, może gdzieś do środka, do piwnicy i później to powynoszę, także widzimy się w nocy. Mam nadzieję na teście tych kolumn. Także no, dobra wiadomość, Łukaszu, że 7 miesięcy naprawiałeś i odesłałeś to, nie otrzymując zapłaty za te kolumny, tylko tą prowizję, którą wziąłeś na samym początku. Ale ja oczywiście nieuczciwy nie mam zamiaru być i dopłacę Łukaszowi za te kolumny. Także widzimy się na testach. Trzymajcie się, hej.